Żyjemy w czasach, kiedy wszyscy się uczymy. Kończymy studia, dostajemy dyplom magistra czy licencjata, idziemy do pracy, ale nadal się uczymy. Formą, którą moim zdaniem warto przemyśleć, jest podjęcie kolejnych studiów, tym razem podyplomowych studiów w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Dysponujemy bardzo szeroką ofertą dla zainteresowanych osób. Dlaczego warto takie studia podjąć? Jest okazja do tego, by swoją wiedzę zdobytą rok, pięć czy dziesięć lat temu zaktualizować, by się czegoś nowego nauczyć, by wspólnie z wykładowcami, praktykami, koleżankami, kolegami, którzy zajmują się podobnymi zagadnieniami, przez rok czasu poprawić swoją kwalifikację, swoje umiejętności. Nazywam się Marian Żukowski, jestem dyrektorem Instytutu Ekonomii i Zarządzania Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Proszę przejrzeć naszą ofertę, wybrać studia, które Państwa będą interesowały i zapraszam do nas.